Cześć, ja jestem Lugia zero siedem, a to jest lugplay Disney's Hercules Action Game. Czyli osiem bitów po grecku.
Okej, witam was. Okej. Witam was w kolejnym odcinku lugplay Disney's Hercules Action Game.
I think we could use a little extra firepower!
Poziom dziewiąty. Walczymy z... O, mam tylko... Tylko jeden. Jedno życie. No tak, z poprzedniego levelu, bo nie przyłączałam sobie.
Give it up, Hades!
No, rzucamy nas takimi kulami, które są dosyć podobne do naszych kul ognistych.
Hercules!
Eee...
Get off of my cloud!
Fajnie, to jest tak powiedz tak, get off my cloud! Zostaw moje ciuchy!
Ooh, ooh, oh boy, that's uh, gotta hurt!
To ma świetny głos po angielsku. Po polsku też ma świetny.
I think we could use a little extra firepower!
W ogóle to jest świetna postać.
<laughs> Ha ha! Ooh, does that hurt?
Kurde, tylko...
Give it up, Hades!
No to już jest ten ogień.
Get off of my cloud!
Nie mam już więcej? Dobra. Trochę sobie zużyjmy niewidzialności.
You'll never win, Hades.
O tak.
I think we could use a little extra firepower! <laughs> Get off of my cloud! Oh, I bet that's painful.
Jeszcze trochę.
You'll never win, Hades.
Kurczę.
Get off of my cloud!
Hercules.
A, jednak.
I bet that's painful.
Właśnie takie kule.
I think we could use a little extra firepower! <laughs> How's this? Chink, chink.
Cik, cik.
Ah! That hurt? It hurts, doesn't it? Give it up, Hades!
A, i z powrotem.
Hercules. You'll never win, Hades.
I think we could use a little extra firepower!
Pamiętam, jak on umierał. Ciach, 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 ciach.
You'll never win, Hades.
Cik, cik, nie? Że niby był headshot. Był headshot? Nie.
The game's over, Hades.
O. Um, wyparował? Puścił gazy? La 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 la. Rocket Fuel! Ta. I to już był... Hmm.
Nice work! Excelente!
To już ofic... tak praktycznie jest koniec. I to już nie ma, nie ma ukrytych poziomów. Jest jeszcze tylko jedna rzecz, którą mogę wam pokazać, której sama szczerze powiedziawszy nie widziałam. Zobaczyłam dopiero na internecie. Na internety. Na, yy, no, na necie. Czekajcie. I tutaj, o, kredyt już od razu mnie przełącza. Oh. Mogę, mogę jeszcze... Albo dobra. Mm. Dobra, o, mogę tak, ocenić grę. Gra jest, gra... Do tej gry mam szczególny sentyment, tak jak już mówiłam. Grałam ją za dziecka, wiąże się z tym moja gryfia postać na Deviant, znaczy nie tylko na Deviancie, pojawi się też na YouTubie, ale do tego jeszcze troszkę czasu. Grało się w nią nieźle, było, było mnóstwo wkurzających momentów, mnóstwo irytujących momentów, ale no tak jak już mówiłam, dosyć duży sentyment. Ze, ze sterowaniem nie ma takiego problemu. Najgorsze jest mnóstwo bugów i, i straszna liniowość. Znaczy to, to miała i tak być liniowa gra, tak? Masz przechodzić rundę w ten i w ten sposób, tylko że tu jest z, z tego, to jest po prostu ten problem, że nie wiem, nie, mo nie mogę ominąć stalaktytu w ten sposób, tylko, znaczy nie mogę go przeskoczyć, tylko on muszę go ominąć, bo nie, nie mogę przeskoczyć, tak? I w tym jest, w tym jest ten główny problem. I teraz tak. Poziom medium. Jest coś takiego.
That's right, it's time.
Zamknij się. Jest coś takiego, że można wprowadzić kod i mamy taką pewną niespodziankę. To jest tak, ma być Pegas, Pegas, Gladiator jest, um, Nessus jest, Gladiator.
Well, it looks like we've got ourselves a true hero on our hands.
To ma być...
Congratulations. We've got a little something special planned for you now, don't we, Phil?
O czym ty mówisz? To mają być ponoć animacje. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. E... Dobra, a teraz sprawdzimy jeszcze ten drugi.
So, you got a password with you, or you just stopping by to say hi?
Może to nie jest po prostu... Może to nie funkcjonuje w tym. Mm, w wersji na P C, tam sama nie wiem, zaraz zobaczymy. A, tu ma być Nessus. Okej. Meduza. Okej. Hełm. I Hydra.
Well, it looks like we've got ourselves a true hero on our hands. Congratulations. We've got a little something special planned for you now, don't we, Phil?
Jakiś special niby, nie? Że... Guzik! Nie wiem czemu. Czyli, że to tyle. Hmm. Chyba, że jest jakiś sposób na to, żeby... Ale chyba nie ma. Smutne jest to, że nie ma mózgi. I tak trochę... Mm, smutno. To mój pierwszy skończo-, skończony tak naprawdę lugplay. W końcu niby? Hmm. Sfiniszowałam. Fajnie mi było sobie przypomnieć w końcu te stare, dobre czasy, kiedy to... No, miało się z tą gierką nie lada, ale też czasem, no... O rany. Trudności, tak? Poziom dziewiąty, sami widzieliście. To już, to już mogę... Pła! Koniec! Koniec, finish, już, koniec, end, nie ma więcej Herkulesa. Co najwyżej bonus, o którym mówiłam, ale za szybko go nie oczekujcie. Więc proszę was o komentarze. Łapki też mogą być. Mi się ta gra podobała. Tu macie jeszcze demo. Demo mode.
Whoa, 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 hold on, hold on. He's got to do it on his own. Come on, kid, concentrate. Use your head.
E, e tam cheatuję.
Proszę Was o komentarze, łapki też mogą być. I do zobaczenia w kolejnych lugplayach, w kolejnych innych pier-, popierdółkach, które będę robić. Z Herkulem się, z Herkulesem się już rozstajemy na, na dobre. No co najwyżej ten bonus, o którym mówiłam, ale praktycznie rozstajemy się na dobre. Zobaczymy się w czymś innym. Pozdrawiam Was, do zobaczenia, ciao, pa, buźka, yeah.